Dzień dobry, dzień dobry. Witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, stałych widzów mojego kanału i powiedzmy osoby z branży, osoby, które są zainteresowane sprzedawaniem produktów, no najlepiej około perfumowych, przede wszystkim takich. No i zastanawiają się, bo ja miewałam takie zapytania, czy tu gdzieś można produkt Państwa pokazać na moim kanale. Oczywiście jest to możliwe, ale taką moim zdaniem najlepszą dla Państwa opcją jest opcja wykupić reklamę na Google i zaznaczyć, że chcecie się Państwo reklamować na moim kanale, na moich filmach. To wtedy ta reklama pewnie będzie w trakcie filmu. Także to jest jakaś opcja. A dla tych, którzy, bo było kilka takich propozycji, ale właśnie jakoś tak rozmowy nie przebiegały tak, jak chciałam, bo to były takie rozmowy biznesowe. Ja nie czuję się ani na tyle mocno i biegła w takich rozmowach. One też zajmują czas, bo wiecie, co innego jak się mieszka w Warszawie, się gdzieś tam chodzi po tych firmach i jakby pewne kwestie wypłyną naturalnie. Natomiast ktoś jak do mnie pisze i tam ma jakieś oczekiwania, że można by jakiś produkt pokazać, to ja po prostu najczęściej właśnie te rozmowy są tak nieprecyzyjne, że właściwie sprowadza się do tego, że ktoś do mnie pisze, a potem ja mam jakby ustalać, czego ta osoba chce ode mnie. Tak czasem to wyglądało. Także jakby, żeby oszczędzić Państwa czas, bo powiem tak, jeśli produkt pokaże się tutaj na moim kanale, to ruch jakby dookoła tego produktu będzie od razu. Od razu po publikacji filmu, a myślę, że jeśli jakby uda się wykazać, że produkt jest ciekawy i jeszcze do tego ma dobrą cenę, no to, to bardzo szybko. To pójdzie efekt śnieżnej kuli niemalże. No ale właśnie, to się nie dzieje samo. Szanowni Państwo, ja tu już siedzę dziesięć lat i powiem tak, na początku jeszcze jak to zaczynałam, to może rzeczywiście jakieś tam pokazanie produktu od tak, wystarczyło, żeby gdzieś tam poszła o nim informacja w świat, ale to było tylko dlatego, że tych jakby miejsc, gdzie można produkt pokazać, było niewiele. To już jest teraz za mało. Teraz trzeba po prostu wykazać, dlaczego ten produkt jest wyjątkowy i dlaczego ludzie zamożni, bo ludzie, którzy kupują perfumy, to nie są ludzie biedni, dlaczego mają zapłacić? Ludzie zamożni nie chcą płacić, oni najczęściej kupują rzeczy tanio i no, oczekują jeszcze specjalnego traktowania, więc takim ludziom trzeba dać informację o produkcie. Także samo pokazanie, że jest, to już właściwie nie działa, to nigdy nie była dobra strategia, ale jak wspomniałam, ponieważ nie było innej drogi, no blogi na przykład, czy reklama prasowa to już w ogóle się skończyła, to nie działało. Więc ja tak szybciutko i pokrótce powiem Państwu, jakie są u mnie warunki. One się mogą pozornie wydawać bardzo korzystne finansowo, bo ja sobie wyobrażam tak, że jeżeli Państwo chcecie Film poświęcony marce albo kilku produktom, które sprzedajecie, macie w ofercie, czyli właściwie cały film byłby o Waszych produktach, to taki film, wyobrażam sobie, kosztowałby pięćset złotych na umowę o dzieło. I teraz właśnie tak, niby tanio, ale zaraz powiem, jak to będzie. Generalnie tutaj nie ma dyskusji i pertraktacji, nie dlatego, że jakby nie liczę się z Państwa zdaniem, ale po pierwsze czas. Czas i jakby analizowanie, oglądanie, przesyłanie filmu do zrecenzowania. Słuchajcie Państwo, to trwa, to zabiera czas, to zabiera też... To bywa, że jest nerwowo, a poza tym ja pracuję na takich programach najprostszych i gdybym miała film, który zrobiłam, zacząć przemontowywać, no to po prostu to by już naprawdę taka praca musiała być w tysiącach, bo to musiałabym mieć mega profesjonalne programy, ludzi przede wszystkim do tego. Także ponieważ wszystko robię sama, no w zasadzie koszty funkcjonowania mam bardzo, bardzo znikome, więc to z moją siłą. Czyli tak, pięćset złotych, nie ma tutaj jakiejś tam kwestii do przedyskutowania. Najwyżej nie zamówicie Państwo kolejnego filmu. Wyobrażam sobie, że jeżeli jesteście perfumerią, albo jeżeli jesteście dystrybutorem jakiejś marki, to potrzebowalibyście stałej współpracy, więc ja też ryzykowałabym, że jeżeli na przykład ja bym markę źle potraktowała, to no, docelowo bym straciła długofalowo, więc myślmy tak w takich kategoriach, powiedzmy, standardowych, klasycznych, nie wymyślajmy jakichś takich nowomodnych sztuczek marketingowych, bo one działają na, działają na krótko. Także to jest jedna rzecz. Aha, produkt właśnie jeszcze. I mnie nie obchodzi, czy to jest produkt za y, sumę X, czy, czy jedną setną tej sumy. Po prostu dla mnie y, przykładam tak samo dużo wagi do produktu drogeryjnego, jak i do produktu bardzo, bardzo jakiegoś ekskluzywnego. Po prostu jeżeli uważacie, że sami po prostu ocencie, i tak bym, można by nawet tak zacząć, bo wydaje mi się, że tu perfumeria już mi zaczynają w komentarzach pisać o jednym produkcie, który jest tam powiedzmy z lat chyba jakichś tam minionych i tam gdzieś w komentarzach. Słuchajcie Państwo, reklama w komentarzach nie działa już, kiedyś może działała, a może by potrafiła supportować jakoś treści na kanale, gdyby na tym kanale był film o tym produkcie. Albo kilka razy by się pojawił w pewnych zestawieniach. To wtedy, wtedy komentarze działają na zasadzie takiego przypomnienia. Ale jeżeli tutaj nikt tego produktu nigdy nie widział na kanale i nagle gdzieś tam z komentarzy leci coś, to od razu widać, że to jest spam. Także ja odradzam takie techniki, one są bardzo, bardzo nieskuteczne, działają na chwilę. Natomiast to, co mogę Państwu powiedzieć, aha, czyli jeszcze raz <laughs> wracamy po kolei. To to już mówiłam, właściwie, czyli właśnie nie będzie nic do, powiedzmy, do, do nie daję wcześniej przed publikacją do autoryzacji, no bo tak jak mówię, i tak nie jestem w stanie tych zmian wprowadzić. Płatne z góry, no po prostu to wszystko jest po to, żeby to było szybciej. I ja w ciągu tygodnia robię film, chyba że No, znam świetnie produkt i mogę go pokazać. Od razu o nim, tak siedząc niemalże zrobić film, ale wydaje mi się, że jednak zawsze warto poszukać, zawsze się coś znajdzie. Nawet jak się produkt ma tak ułożony w głowie, wie o się o co chodzi. To samo przeczytanie piramidy zapachowej to oczywiście punkt wyjścia i przewąchanie zapachu najlepiej kilka dni ponosić i wtedy można mm, próbować szukać jakby jakiejś informacji ciekawej, jak ludzi przekonać do tego produktu, że on jest godny zainteresowania. Czyli po prostu ym, najlepsza jest ta sta-, stara szkoła handlowa, że nie wciskamy ludziom produkt, tylko po prostu odpowiadamy na ich potrzeby. No to um, oczywiście te potrzeby też można częściowo wykreować. Osoby, które y, kupują perfumy, wcale tych perfum nie potrzebują. To jest tylko powiedzmy jakaś pasja, zainteresowanie, hobby, y, no jakaś forma, y, po prostu tak, tak myślę, takiego bardzo, bardzo przyjemnego hobby. No, poszerzania jakiejś wiedzy bardzo, bardzo szczególnej, troszkę też hermetycznej. Także myślę, że to jest taka, taka pasja życiowa troszeczkę. Także to jest zupełnie inny klient niż taki, któremu trzeba sprzedać na przykład odżywkę do włosów. No ale to też nie można, nie wiem, osobie, która ma krótkie włosy, sprzedawać odżywki do, do długich, kręconych włosów. No, no to takie proste zasady i w perfumach dokładnie jest tak samo. Czyli tak, produkt, kwota, mówiłam, na umowę o dzieło, podpisujemy umowę, albo po prostu jak Państwo przy, przy, przeleją mi na konto, to, to proszę mi dać znać, że już to zostało wpłacone, to wtedy ja po prostu już się biorę do pracy. I tak, daję sobie tydzień na taki jakiś porządny research, bo myślę, że to by tego wymagało. I oczywiście to będzie oznaczone. To nie ma tak, że powiedzmy ja będę udawała, ach, byłam, kupiłam. Nie, nie. To myślę, że współpracę trzeba oznaczyć. Chociaż myślę, że już w kolejnych filmach to już chyba nie trzeba tego zaznaczać. To też się dowiem. Ja też nie interesowałam się wcześniej takimi współpracami, ponieważ one działały moim zasadzie, zdaniem na zasadzie luki prawnej, ale jak już się chyba dwa lata temu urzędy skarbowe wypowiedziały już definitywnie, jak to trzeba zrobić, jak to oznaczać, to myślę, że już mamy zielone światło, żeby to robić uczciwie. No właściwie to chyba wystarczy napisać płatna współpraca, lokowanie produktu. Z tego co pamiętam. Chyba tak, a paczkę P R-owską to przy drugim razie, no ale mówię, paczki P R-owskie tak nie do końca mnie interesują, bo ja już mam tak całkiem sporą kolekcję, co tam chcę, to sobie kupię. I w zasadzie takie mocno, mocno reklamowane produkty jakoś, akurat chyba jestem przekorna za bardzo, bo tak jakoś szczególnie mną nie powodują. Także słuchajcie, jeszcze zobaczę, co ja tu chciałam Państwu powiedzieć. Także tak, no wiecie, ja to już jestem, drodzy Państwo, dziesięć lat, ja nie jestem hobbystą perfumowym, zajmuję się tym bardzo długo, mam już swoją renomę.
No myślę, że kto pracuje w branży, sprzedaje perfumy, ma perfumerię, czy powiedzmy jest dystrybutorem perfum, to na pewno bardzo dobrze zna mnie i wszystkie moje publikacje i to od lat. Także to ja się nie muszę za bardzo przedstawiać. Tu jest dwa tysiące filmów na kanale, więc można sobie wyobrazić, jakby ten film wyglądał. Także to ja bym po prostu proponowała Państwu taką, tak, taką opcję. Także piszcie na adres ogrodperfum bez polskich znaków małpa gmail kropka com i tam będzie, no jakoś spróbujemy rozmawiać, ale mówię, najważniejsze dla mnie to jest oszczędzanie Państwa czasu i żeby już informacja o produkcie szła, bo to się przełoży dla Was na ten ruch internetowy. Oczywiście też nie będzie tak, że cudów nie zdziałamy, czyli jak na przykład przyniesiecie teraz ciężkie orientalne pachnidła, żeby je teraz popromować, to myślę, że to będzie trudne. Jak będziecie chcieli w środku zimy wody kolońskie promować, to również, ale o tej porze roku to by szło świetnie. I widzę, że jak ja tam gdzieś jeden produkt kupiłam, który był w dobrej cenie, to już podrożał znacznie. Także wiecie, jeśli jest dobry produkt, w dobrym momencie pokazany, jeszcze ma dobrą cenę, to idzie błyskawicznie. Natomiast rzeczy takie droższe to trzeba promować dłużej. Dlatego się dziwię, że ja jestem tutaj od dziesięciu lat i tak widzę, że w zasadzie nie bardzo zainteresowanie ze strony marek, żeby powiedzmy jakoś dotrzeć z informacją do moich widzów. Nie wiem dlaczego, tego, po prostu tego nie rozumiem, bo to jakby Państwa praca polega na tym, żeby szukać wszelkich możliwych dróg docierania do widzów. No i, i tyle. No, gdyby przez te dziesięć lat jakiś produkt, jakiejś marki albo marka sama pokazywała się chociaż raz na dwa miesiące, to dzisiaj po prostu byliby Państwo w zupełnie naprawdę w niesamowitym punkcie, jeśli chodzi o perfumy, o po prostu rozpoznawalność marki, bo to najczęściej o to chodzi, że ludzie chcą wiedzieć, za co płacą, więc trzeba te informacje wyszukać. Bardzo często, proszę Państwa, informacje na stronach firmowych marek bywają tak beznadziejne, te firmy, te strony bywają tak źle zredagowane, znaczy skonstruowane, że bardzo źle się po nich nawiguje. Naprawdę szukanie informacji w internecie na temat produktu, który byście chcieli pokazać, może trwać wiele, wiele dni. To nie jest tak, że to po prostu się dzieje samo. No a jeśli oczekujecie Państwo, żeby ktoś za Was wykonał taką pracę, no to niestety za pracę trzeba płacić. Oczywiście możecie próbować innych metod, ale powiem, takie klasyczne informacje P R-owskie są najważniejsze i jeśli mogę coś doradzić nieodpłatnie Państwu tutaj, to po prostu nie pozyskujcie wrogów dla marki, bo widzę, że coś takiego jest, że były już promocje, no to jednych zapraszano, drugich nie. No absolutnie, to jest po prostu, yy, to jest niedopuszczalne, takie rzeczy nie wolno robić. No a druga rzecz, poza sztuczkami marketingowymi, tymi komentarzami, grupami, najważniejsze jest, żebyście mieli Państwo jakieś miejsca w internecie, gdzie jest najpierw taka elementarna wiedza o Waszym produkcie. Jakiś bloger, który po prostu umie to napisać, nie zanudzi, no, czy, czy na kanale YouTube'owym, ale żeby to po prostu jakby taka naj-, najbardziej elementarna informacja, po prostu. Informacja też sprzedaje, jeśli jest dobrze zrobiona, jeśli jest rzetelna i no, wiarygodna. Także życzę powodzenia w promowaniu produktów. Jak Państwo będą mieli jakąś taką potrzebę pokazania czegoś szerszemu gronu, to myślę, że chyba już wszystko powiedziałam. Ewentualnie w opisie jeszcze dodam, a robię to właśnie z odsłoniętą kurtyną, właśnie może nikt takiej rzeczy jeszcze nie robił, że oficjalnie ogłosił, że to mnie kosztuje tyle i tyle, tylko najczęściej widzę, że jest mail, zapraszamy do kontaktu. Nie, ja to robię po to, żeby też moi widzowie widzieli, że tu nie ma nic takiego właśnie, co jest właśnie ciemną stroną internetu, że niby ach, byłam w sklepie, zobaczyłam, a tak naprawdę to jest rzecz opłacona. To działa na krótką metę. I tak jeszcze Państwu też powiem, taka dość darmowa porada. Komentarze typu, informacja typu, słuchajcie, to są takie świetne perfumy, bo ludzie mnie zaczepiali na ulicy, czym pachnę. To, to już też jest nie na dzisiejsze czasy, to działało kiedyś, jak się chce kilkadziesiąt, na przykład macie perfumerię i tam produktów mogą być setki, nawet w tysiącach liczone, to nie można o wszystkich tak mówić. No to yy, trzeba, no to jest prosta droga. Yy, rzetelna informacja i ciekawostki, ciekawostki, porównania, korelacje, związki z innymi perfumami. No to tych dróg jest wiele, ale to trzeba się znać, trzeba wiedzieć, że na przykład ten zapach jest blisko czegoś tam. To już ludzie mają wyobrażenie, jak pachnie. Albo po perfumiarzach to też jest moja szkoła, też inni tą drogą idą. No słuchajcie Państwo, nie wszystko też powiem oczywiście, jak promować, ale takie podstawowe rzeczy. Nie pozyskujcie wrogów dla marki i rzetelna informacja, taka gruntowna. To na pewno Wam pomoże w sprzedaży. Także od tego zacznijcie, a jeśli chcecie, żebym pomogła w tej materii, no to możemy spróbować. Nie robiłam tego jeszcze, ale czemu nie? Zważywszy, jak wspomniałam, takie pytania były, a to te rozmowy trwały i trwały i to były takie negocjacje, a ile, a co, a co by Pani chciała, na ile Pani wycenia swoją pracę. No, po prostu, no, przede wszystkim czas, bardzo dużo czasu i yy, no, po prostu trzeba działać profesjonalnie i szybko. To, to nie ma co jakby, yy, jakby bawić się w jakieś takie podchody. To, to, to może gdzieś tam, nie wiem, w wielkiej polityce, w jakimś tym biznesie największym, no to na tym niskim poziomie trzeba po prostu zamówić film, zrobić, zobaczyć, czy zadziałało. To tyle. I już. Wszystkiego pachnącego i powodzenia w promowaniu produktów i całych marek. Pa, pa!